Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krypto Wujek, wybaczcie mi za ten format, ale niestety jestem tylko na telefonie i dzisiaj nie będę w stanie Wam nic pokazać na komputerze, natomiast wydaje mi się, że jakieś tam aktualizacja, jakiś tam update Wam się należy, więc coś Wam tutaj może powiem. Jako że cały czas miałem nadzieję na ten spadek do tej wartości wolumenowej poprzedniego tygodnia niższej na poziomie 44 400 dolarów lub punkcie kontrolnym zeszłego tygodnia 44 800 dolarów. Cena troszeczkę jakby się zawiesiła w tym rejonie 47,5 tysiąca. Jak widzicie, tutaj mieliśmy troszeczkę ruch góra-dół, góra-dół, góra-dół i utworzył się taki mini kanał tutaj. Utworzyły się dwa punkty kontrolne z wczoraj i z dzisiaj w bardzo podobnym miejscu, czyli jakby ludzie tutaj się cieszą, handlując pomiędzy tymi dwoma poziomami, tutaj powiedzmy sobie 47 500 i 46 500, powiedzmy sobie około takich wartościach. No i co ja tu widzę? To widzę możliwość, tutaj widzicie ten fioletowy kwadrat na poziomie 48 200, 48 328 i tu może być podobna sytuacja, jaka miała miejsce 2 dni temu, kiedy odbiliśmy się od tego FIBA, wtedy kiedy teoretycznie Elon Musk dodał tweeta. I tutaj może być podobna sytuacja, bo zauważcie, w tym miejscu i w tym miejscu mamy dwa punkty kontrolne, które są bardzo podobnym jakby na podobnej wysokości cenowej, 48 400 mniej więcej, 48 300 średnio, więc tutaj można by było powiedzieć, że bardzo dużo osób otworzyło sobie jakieś pozycje i oni będą chcieli na przykład wyjść z tych pozycji w tym miejscu. Tak samo za niedługo do tego miejsca dotrze tygodniowy VWAP, co jest tak naprawdę dużym oporem tak naprawdę. Ten ruch do góry, który mamy aktualnie, jest słaby wolumenowo, był słaby wolumenowo, teraz nagle ten wolumen troszeczkę wyskoczył poza średnią, także mamy szansę wyskoczyć do tego FIBA z tego ruchu. Zobaczcie sobie, od tego poprzedniego zjazdu w tym miejscu do tego dołka w tym miejscu. I pierwsze FIBO 61,66 będzie 48 200, 48 328. I jeżeli cena by dobiła w tym miejscu do tego tygodniowego VWAP-u, do tych punktów kontrolnych i oczywiście do tej linii trendu od spodu, mielibyśmy potwierdzenie, że jest to za duży opór i byśmy ceną zjechali w tym miejscu na dół, no to mamy dobrą opcję na shorta, jak mocnego, prawdopodobnie aż do poziomu punktów kontrolnych, które mamy z wczoraj i z dzisiaj. Także do poziomu 47 300 z 48 200, czyli będzie to całkiem niezły ruch na dół. A ja cały czas wyobrażam sobie mniej więcej taki ruch, który Po prostu tutaj cena została przez te 2 dni ostatnie zaakceptowana poniżej wartości wolumenowej wysokiej poprzedniego tygodnia, czyli ta cena tutaj się jakby, można było powiedzieć, zaakceptowała. <laughs> I moglibyśmy po prostu odwiedzić ten punkt kontrolny z poprzedniego tygodnia, miesięczny VWAP w tym miejscu 45 tysięcy i odwiedzić też punkt wolumenowy niski zeszłego tygodnia 44 400 około, więc tutaj mielibyśmy po prostu logiczne odbicie do góry, to znaczy odbicie od tego górnego punktu na dół. Jeżeli oczywiście mówimy o trendzie spadkowym, gdzie tutaj mieliśmy, o czekajcie, bo chyba nacisnąłem oczywiście nie tak jak trzeba. Cofniemy, żeby nie ruszać tego. Tutaj mieliśmy, tutaj wam tylko klikam, żebyście widzieli, poczekajcie. No uciekaj mi stąd. Tutaj tak właśnie to działa <laughs> na telefonie. No tutaj była ta najwyższa górka. Tutaj była niższa górka, tu jest niższa górka, także teoretycznie tutaj będzie jeszcze niższa górka. Ile razy to się może powtórzyć, nie jestem pewien, ale jak najbardziej jest to możliwe, więc ten short, który mogliście zobaczyć wczoraj u mnie tutaj na wykresie, już jest zamknięty, to znaczy ja zrobiłem take profit tutaj na tym niskim poziomie i po prostu stop loss miałem już na poziomie zakupu, czyli trade, który musiał się udać i po prostu wyszedłem na plusie, a nie straciłem nic. Także jak najbardziej tutaj chętnie jeszcze raz shorta spróbuję zrobić. Mam alert zastawiony, nastawiony, więc czekam na rozwinięcie sytuacji. Jeżeli będzie sytuacja taka, że to było potwierdzenie, jeden dołek i drugi dołek i to było potwierdzenie, że zmieniamy trend i teraz będziemy mieć trend wzrostowy, to tak naprawdę przez to FIBO się przebijemy, idąc do góry, więc jak najbardziej, jeżeli ktoś chciał robić longa, no to już jest za późno, bo tutaj w tym miejscu był tak naprawdę long, można było zaryzykować i spróbować. Dlatego na razie tyle, krótki filmik, krótka aktualizacja na temat Bitcoina. Postaram się jeszcze wieczorem coś wrzucić, zobaczymy, jak to się rozkręci, co z tego wyjdzie później. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i prawdopodobnie do później. Cześć, trzymajcie się, hej.